Mamy świeżutkie rozporządzenie z czternastego grudnia tego roku, rozporządzenie Rady Ministrów z czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, zmieniające po raz już chyba szesnasty czy czternasty, nie pamiętam, rozporządzenie w sprawie ustanawiania określonych ograniczeń, nakazów i zakazów w związku z wystąpieniem stanu epidemii. I ja tutaj chciałem się odnieść przede wszystkim do tego zagadnienia tak zwanych trzydziestu procent, tak? Bo najważniejszą częścią, najważniejszym, najważniejszym skutkiem tego rozporządzenia jest to, proszę Państwa, że ono ogranicza liczbę czy to klientów, konsumentów restauracji, czy gości hotelowych, czy gości kina, teatru, ogranicza do trzydziestu procent, natomiast, czy wiernych w kościele, natomiast powyżej tych trzydziestu procent można wpuszczać tylko wtedy, kiedy okaże się zaświadczenie tam specjalnego rodzaju.
Czy wiernych w kościele.
I znowuż ja krótko Państwu odczytam ten przepis, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy. To jest paragraf dwudziesty szósty a tego rozporządzenia. Do ustanowionych w rozporządzeniu limitów liczby osób przebywających w pomieszczeniach, czyli tego limitu trzydziestu procent, przebywających w pomieszczeniach, budynkach, obiektach, na określonej powierzchni pomieszczeń, budynków lub obiektów, lub na otwartej przestrzeni oraz uczestniczących w zgromadzeniach, na przykład w wyznaniu wiary, w kościele chociażby, zgromadzeń religijnych, nie wlicza się, nie wlicza się osób zaszczepionych przeciwko COVID dziewiętnaście pod warunkiem okazania przez te osoby unijnego certyfikatu, unijnego cyfrowego zaświadczenia COVID lub zaświadczenia. Dalsza część nie jest istotna. Istotne jest to, proszę Państwa, w tym przepisie, że nie wlicza się takich osób, które okażą zaświadczenie. Które okażą zaświadczenie. I teraz problem jest następującego rodzaju. Z jednej strony bowiem tutaj prawodawca radośnie nakłada na przedsiębiorcę, czy to właściciela kina, restauracji, teatru, tego typu placówki, tudzież na proboszcza chyba, tak by trzeba ocenić, może wikarego, obowiązek tego, aby zapytał niejako, poprosił o takie oświadczenie osobę wchodzącą, klienta, konsumenta. A ma, no tak trzeba domniemać, że to jest obowiązek. On musi, żeby przekroczyć tę liczbę trzydziestu, no to musi ten wymóg spełnić, musi zapytać o to oświadczenie, o to, o to zaświadczenie. Ale z drugiej strony, jak już sobie wcześniej wyraźnie powiedzieliśmy, przepisy ustawy o ochronie danych osobowych i przepisy RODO dają nam gwarancję ochrony tego, że nie musimy tego typu informacji ujawniać. Więc jedynym tak naprawdę legalnym sposobem pogodzenia z jednej strony tego obowiązku nałożonego na przedsiębiorcę, a z drugiej strony mojego uprawnienia jako osoby fizycznej jest to, że ja pokażę je dobrowolnie. Zupełnie dobrowolnie.
E, ciekawostka, tutaj jest mowa o okazaniu przez osobę bez jakiegokolwiek wskazania danych, czyli można to zrobić niejako na okaziciela bez ujawniania jakichkolwiek danych. Znaczy mogę to zrobić anonimowo. Mogę wejść, nie przedstawić się, zgodnie, literalnie traktując ten przepis. Mogę wejść, dzień dobry, nie mówiąc nic, kim jestem, okazać, schować i to już na gruncie tego wystarcza. Oczywiście jeśli chcę, dobrowolnie. To jest na okaziciela niejako, prawda? Nic więcej ode mnie nie jest wymagane. Co więcej, ten przepis nie zezwala na jakiekolwiek inne przetwarzanie tych danych, czyli przedsiębiorca może co najwyżej zobaczyć. Nie może skopiować, nie może zapisać, nie może w jakikolwiek inny sposób przetwarzać.
Ani też, a, ani też usiłować potwierdzić tożsamość okaziciela.
Nie, nie, nie ma, nie ma takiej podstawy. To jest na okaziciela niejako, czyli, czyli nawet nie ma wymogu do tego, żeby ustalić jego dane osobowe, prawda? I teraz spójrzcie Państwo, jak w praktyce wykonać, ja się zastanawiałem, jak wykonać ten przepis. Znaczy w ogóle pierwszym, pierwszym warunkiem jest to, że obydwie strony muszą na zasadzie takiego porozumienia, no dobrze, no jest taki wymóg, pomagajmy sobie, ja ci pokażę dobrowolnie, ty sobie odfajkujesz, że kolejny jest już, okazał zaświadczenie, ja to zrobiłem anonimowo, więc, więc, więc okej. A, a tobie jest potrzebna jako przedsiębiorcy tak naprawdę jakaś ewidencja, jakiś tylko wykaz, że o, tutaj się stawili powyżej trzydziestu procent ludzie, którzy odfajkowałem, mają wszyscy zaświadczenia, prawda? Ale po tym jak to w praktyce tak naprawdę sprawdzić? To jest przepis absolutnie martwy, absolutnie niewykonywalny i jeszcze mało tego. Wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś korzysta z tego prawa prywatności rzeczywiście i nie chce okazać tego, tego certyfikatu, ale on może być równie dobrze zaszczepiony, jak i niezaszczepiony. Czy można osobie, która jest zaszczepiona, ale nie chce o tym mówić, odmówić wejścia do takiego lokalu? Nie wiem. <laughs> Prawdę powiedziawszy.
I, I pytanie w drugą stronę, czy osobie niezaszczepionej, która nie chce pokazać certyfikatu, można ją uznać jako osobę niezaszczepiona. I wtedy ją...
Osoby niezaszczepione. No właśnie, no właśnie, czyli krótko mówiąc, jeżeli ktoś korzysta ze swoich praw wynikających, tak jak przed chwilą odczytałem, zarówno z ustawy o ochronie danych osobowych, jak i z rozporządzenia RODO, jeżeli ktoś korzysta i nie okazuje tego certyfikatu, to ten, który teoretycznie ma to zobaczyć, on nie może uznać, że ja nie jestem zaszczepiony. W związku z tym, czy on może mnie nie obsłużyć?
Myślę, że warto w tym miejscu jeszcze dodać, że mamy komunikat prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych w tym temacie. On został wydany dwudziestego trzeciego czerwca tego roku, który jasno, wyraźnie mówi, że jest zakaz wymogu okazywania certyfikatów. I tutaj stanowisko jest jednoznaczne.
Zakaz wymogu, wymuszania. No tak, no właśnie.
Dokładnie, zakaz wymuszania. Jeżeli ktoś, tak jak pan mecenas wspomniał, dobrowolnie chce się pochwalić, nie ma problemu, to z jego dana ma do tego prawo.
No właśnie.
Natomiast nie można warunkować mu usługi, nie można mu warunkować dostępu do towaru.
tym wymogiem pokazania takiego certyfikatu.
Doświadczenia. Oczywiście, że nie można. No właśnie, dlatego to jest sprzeczność, bo, bo skoro nie można wy, warunkować tym wykonania usługi, no to de facto przepis jest sprzeczny wewnętrznie. Ja, ja doradzam tak naprawdę w ten sposób, żeby najlepiej wybrnąć w ten sposób z tego właśnie, że, że osoba przychodząca anonimowo zupełnie, może, ale nie musi, może pokazać. Wtedy jej dane w żaden sposób nie są nigdzie przechowywane, przetwarzane. Nawet nie można odnotować, że taki i taki, bo tak jak powiedziałem, nie ma tutaj żadnej podstawy do jakiegokolwiek dalszego przetwarzania tych danych osobowych. Więc co najwyżej osoba, nie wiem, stojąca na wejściu do restauracji może tylko zobaczyć i tyle. I sobie jakiegoś tam ptaszka postawić, że ten, który wszedł, nie wiedząc jak się nazywa, jest, ma, posiada. Prawda? Czyli zupełnie anonimowo.
Jeśli można, panie mecenasie, akurat w tym kierunku szli w druku tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć.
Wtedy,
Oni chcieli łączyć te dwa programy COVID Passu z tym elektroniczną ewidencją pacjenta, także to było w scenariuszu w tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć.
czyli chcieli dać uprawnienie do przetwarzania danych osobowych w tym, w tym zakresie. Okej, no to
Ma się nawet wyświetlać zdjęcie, które będzie pobierane z bazy dowodowej, dowodów osobistych.
no właśnie. Czyli sobie zdawali sprawę z tego, że do takiego przetwarzania danych wrażliwych jest potrzebna wyraźna podstawa, prawda? Właśnie. A tutaj ten zapis taki jest, on tak naprawdę jest kompletnie niefunkcjonalny. No mówię, chyba że, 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 że w ten sposób postępujemy, że pełna dobrowolność, anonimowość, okazanie, koniec, kropka, a z drugiej strony tylko odptaszkowanie i ten. Wtedy, wtedy to jest chyba jedyny sposób, żeby wykonać to rozporządzenie w tym kształcie, też bym powiedział.
Panie, panie mecenasie, żebyśmy ponad wszelką wątpliwość rozstrzygnęli pewne kwestie. Nawet jeżeli, nawet jeżeli udostępniamy nasze dane zdrowotne dobrowolnie albo pojawiła się jakaś podstawa prawna do tego, to ciągle pozostają dane wrażliwe medycznie, prawda?
Oczywiście, podlegający specjalnej ochronie
I dlaczego, tak, dlaczego o to pytam? Bo yy, akurat, jeżeli dobrze pamiętam, yy, polska ustawa o ochronie danych osobowych yy, z, czy także i RODO, no okej, przepisy o ochronie danych osobowych zwalniają pewne kategorie przedsiębiorców z szeregu tych obowiązków, które są przewidziane, o które był cały ten kociokwik w osiemnastym roku, czyli rejestr przetwarzania, powołanie inspektora i tak dalej, i tak dalej. One zwalniają przede wszystkim małych i średnich przedsiębiorców, żeby nie doszło do czegoś takiego, że ktoś, kto prowadzi jakiś, nie wiem, mały dom weselny na przykład, żeby musiał się bawić w, musiał generować dodatkowe koszty, czy fi-, nakłady finansowe, czy organizacyjne, prawda? Ale jeżeli ja dobrze rozumiem, to nawet jeż-, jeżeli taka osoba będzie teraz weryfikować um, wrażliwe dane medyczne w postaci informacji o zaszczepieniu, żeby wpuścić na to wesele na przykład właśnie powyżej osób, yy, powyżej tego limitu, tak?
trzydzieści procent, tak. Mhm.
No to taka osoba powinna w tym momencie powołać inspektora ochrony danych, zacząć prowadzić rejestr przetwarzania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, wypełniając wszystkie te obowiązki przewidziane dla podmiotów większych, prawda? Czyli próba uwolnienia się, próba, próba dorobienia sobie, próba pójścia, takiej kapitulacji wobec tych nowych obowiązków nakłada na tą osobę dodatkowe problemy, prawda? Jeżeli dobrze rozumiem.
No zdecydowanie, bo przecież jeszcze raz podkreślmy, te wrażliwe dane osobowe, one wymagają też szczególnego rodzaju ochrony, wyjątkowej ochrony, szczególnej, tak, żeby krótko mówiąc nikt postronny, nieuprawniony nie mógł do nich dotrzeć. W związku z tym no, te wszystkie szczególne wymogi techniczne i organizacyjne, i administracyjne, i ten cały inspektor, no, powinny być konieczne. Czyli rzeczywiście dokładnie tak zauważył pan mecenas bardzo słusznie, jeżeli faktycznie pozwolimy nawet wszystkim, czyli też małym i średnim przedsiębiorcom, na to, żeby te dane wrażliwe uzyskiwali, to jednocześnie niejako z automatu nakładamy na nich rygory niezwykle surowe dotyczące właśnie warunków przechowywania tych danych, prawda? Przetwarzania, zabezpieczenia. Z, z, chyba sobie nikt z tego nie zdaje sprawy, jakie są koszty, jakie...
Czyli to jest jeszcze jeden dobry, bardzo dobry powód, żeby w ogóle nie brać tej odpowiedzialności na siebie. Dlatego, że odpowiedzialność może wynikać nie tylko właśnie z włączenia się w bezprawną procedurę legitymowania z dokumentów, których posiadanie, narzucanie posiadania których jest bezprawne, co, co wiemy, ale potem samo tylko wejście w posiadanie danych wrażliwych może stawiać niebacznego, dajmy na to, przedsiębiorcę w sytuacji potencjalnie kłopotliwej.
Zdecydowanie, tak. Tak. Oczywiście niezwykle kosztownej, bo wymagającej spełnienia szeregu, tak powiedziałem, wyrobów technicznych, administracyjnych, proceduralnych i tak dalej. No to są koszty, tak. To są koszty bardzo ewidentne, bardzo wymierne. No, nie sposób tego pominąć. Kto, kto zapłaci za to, tak? Kto zwróci te? Dlaczego kolejny, na kolejnym, że tak powiem, polu administracja, rząd, urzędnicy przerzucają e, koszty swojej działalności na kogoś innego? Tak, no właśnie.